Nie będziemy wchodzić w szczegóły C F D K u, bo nie o tym rozmowa, bo dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy sobie o yy, propach online'owych i właściwie o tym, czy te modele biznesowe są nastawione na to, żeby nas ograbiać i, i żerować na naszej naiwności, niewiedzy, czy może możemy się czegoś z nich nauczyć.
Nie, nie, nie. Mhm.
I w poprzednim odcinku, rozmawiając o y, zarządzaniu ryzykiem w grze, y, celowo też jak gdyby nie wchodziliśmy bardzo głęboko, bo to, bo to nie jest szkolenie. W ogóle cały ten podcast, wszystkie te odcinki to nie, nie mają na celu niczego uczyć. My sobie po prostu rozmawiamy o tym, co robimy, bądź chcielibyśmy robić czasem, tak?
Dokładnie tak.
Więc jak gdyby tutaj sprostowanie dla wszystkich tych, którzy oczywiście napiszą w komentarzu, że nic konkretnego się nie dowiedziałem. No nic konkretnego nie miało być powiedziane. Mieliśmy tylko, moim zadaniem było przedstawić wam podejście Tomka do zarządzania kapitałem i postaram się w następnych też odcinkach zaprosić parę osób, praktyków rynku, którzy być może też zdradzą trochę tajemnic, jak oni podchodzą do zarządzania kapitałem.
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że jeżeli wiesz, gdzie przyłożyć ucho, to można z tego też mimo wszystko coś wnieść. Jeżeli chodzi o naszą wcześniejszą rozmowę.
Tak, tak. No, dlatego one, uważam, że te, tego typu rozmowy są bardzo wartościowe. Tak jak wspomnieliśmy też w tej ostatniej rozmowie i, i zresztą to się często pojawia, że internet jest pełny po prostu informacji o tym, jak handlować, gdzie handlować, jak to policzyć, jak do tego podejść.
No tak.
Mamy tego nawet zbyt dużo. Problem dzisiaj mamy w tym, żeby wyselekcjonować te wartościowe rzeczy i odsiać po prostu takich naciągaczy zwyczajnych, którzy po prostu pierdzielą bzdury i, i, i naciągają ludzi, tak?
Mhm. No tak.
I to jest, to jest myślę, że dzisiaj trudniejsze.